Końcu nadszedł ten piękny dzień, kiedy konsolowcy mogą cieszyć się z item filtrów. Z tej strony Adrian. Dziś pokażę Wam, jak zaktualizować sobie i zsynchronizować ze swoim kontem filtry na konsolę, czy to na PC, czy na Xboxa, czy na PlayStation. Pamiętaj, że ten film podzielony jest na rozdziały, więc jeżeli któryś z nich Cię nie interesuje, zawsze możesz przewinąć do odpowiadającego Tobie innego fragmentu. Wiedz również, że będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz tu komentarz, łapkę albo subskrypcję. Możliwość ta pojawiła się z najnowszym patchem 0.1.1, tak jak już pewnie gdzieś tam słyszeliście, i pokażę wam to na przykładzie strony Filterblade, jak sobie ten filtr ogarnąć na konsolę. Kiedy wejdziecie na tą stronę, zobaczycie właśnie taki widok i tutaj co trzeba wybrać, no to PoE 2. Kolejno zalogować się, połączyć się z kontem z Path of Exile. Klikamy na Sign in with PoE, przechodzimy na kolejną stronę, klikamy Authorize i jesteśmy już zalogowani. I jak już to zrobicie, waszym oczom ukaże się taki overview, gdzie będziecie mogli wybrać, jaki filtr ustawić chcecie i jaka ma być jego strictness, czyli jak bardzo musi on ukrywać przedmioty. Oczywiście tutaj, jak sobie najedziecie na ten paseczek wyboru, możecie zacząć od soft, skończyć na uber plus strict i każdy z tych poziomów jest opisany. I weźmy sobie na przykład taki semi-strict, który powiedzmy, że polecałbym na jakieś początkowe mapy. Im dalej z tą ścisłością filtra się posuniecie, tym bardziej te warunki będą tutaj pogłębione. Więc jak sobie przejdziemy na przykład na Very Stricta, to już tutaj na czerwono widzicie napis, że ukrywa on również waystone'y od tieru pierwszego do szóstego. Warto to mieć na uwadze, jak sobie wybieracie ten strictness. Dobra, ja wybiorę sobie tutaj semi-strict, albo może strict. I teraz jak już zdecydowaliśmy, jaką ścisłość tego filtra wybieramy, przechodzimy sobie na przykład do stylu, żeby wybrać, czy ten styl ma być jasny, czy ciemny. Jasny, czyli zwykły, taki standardowy, wygląda właśnie tak, jak tutaj widzicie poniżej. Natomiast jak zmienię go na dark mode, no to te nazwy, te tła bardziej tych nazw się zmieniają na troszeczkę inny kolor, na taki ciemny. Zostawię sobie dark mode. Oczywiście wszystkie te filtry mają bardzo dużo opcji kustomizacji i możecie sobie to tutaj chociażby w tych modułach pododawać, pozmieniać i tak dalej. Bardzo fajny poradnik na ten temat zrobił Informatyk USB, będzie w linku w opisie, ja się tutaj nie będę rozgadywał. Lecimy dalej. Jak już sobie ogarniecie ten filtr i wtedy, kiedy będziecie gotowi go pobrać, ważne jest, żeby na tej zakładce Export to PoE sprawdzić, czy nie ma tu żadnych ostrzeżeń. I jest tutaj na przykład takie ostrzeżenie, gdyż ja usunąłem Divine Orba całkowicie z lootu, żeby go ukrywało. I jest takie właśnie ostrzeżenie, że filtr ukrywa drogie przedmioty. Mogę sobie tutaj kliknąć na strzałeczkę, przejść i go dodać gdzieś. Na przykład tutaj Divine Orb. Dodaj. Klikamy sobie tak, on się tutaj pojawia, jest już z nami. Dobrze, przejdźmy teraz do eksportu. Przechodzimy sobie do zakładki Export to PoE i wpisujemy jakąś nazwę. Wpiszmy sobie tutaj test filter i wybierzmy platformę, na której chcemy grać. To jest bardzo ważne. Tutaj możemy wybrać PC, Xbox albo PlayStation. Ja wybieram PC, bo akurat gram na PC.
I przechodzimy sobie dalej do Sync or Download. I tutaj mamy dwie opcje, możemy zapisać i pobrać ten plik sobie właśnie ze strony. Tam ręcznie już go sobie wrzucić do folderu, w którym przechowujemy te pliki z filtrami. Natomiast możemy go właśnie zsynchronizować, co będzie potrzebne dla kont konsolowych. No i tutaj wciskamy sobie Save and Sync. Filtr nam się zuploadował, wyskoczyło powiadomienie po prawej stronie na dole, że saving complete, successfully uploaded filter i że za chwilę pojawi się w grze. Zanim jeszcze przejdziecie do gry, jak wejdziecie sobie tutaj na stronę Path of Exile, to możecie zobaczyć tutaj zakładkę Item Filters i generalnie możecie sprawdzić, czy te filtry są już do Was przypisane. I to jest właśnie ten filtr do PoE 2, Last Valid Version podany jest tutaj i kiedy został zupdate'owany. Możecie go edytować, usunąć i tak dalej, ale jest jedna jeszcze bardzo ważna rzecz. Możecie sobie wejść do kogoś na konto, na przykład do Neversinka, zajrzeć w item filtry i od niego followować właśnie jakieś konkretne filtry. Czyli możecie tak naprawdę od waszych ulubionych twórców wejść sobie do nich na konto, jeżeli macie ich nick, i followować ich filtry, grać na tym, na czym oni grają. I to w taki sam sposób pojawi się w grze. Tu akurat są wszystko do PoE1, z tego co widzę, jest coś do PoE2. Weźmy sobie na przykład tego Uberstricta od Neversinka do PoE2. Ja go zafollowuję. On się tam pojawił i za chwilę pokażę wam go w grze. I jak jesteśmy już w grze, wciskamy sobie Escape, opcję, przechodzimy do Game, klikamy tą strzałeczkę i widzimy nasze dwa filtry, które pobraliśmy. Jeden zasubskrybowałem od Neversinka, drugi sam stworzyłem, wybieram go, zapisuję, klikam Save i jest tak już załadowany do gry. Gdyby coś się działo, gdyby ta wersja była jakaś stara, tutaj na czacie wszystkie aktualizacje będą z tym filtrem związane, czyli jeżeli wyskoczy wam, że jest już tutaj za stary, możecie sobie wejść na stronę, na Filterblade, odświeżyć go, zsynchronizować jeszcze raz i wtedy możecie na przykład nadpisać ten testowy filtr, który ja tutaj stworzyłem i wtedy będzie on aktualny z ekonomią, która jest aktualnie obowiązuje w grze. I o tym musicie też pamiętać, że on sam, jeżeli nie macie patrona na stronie Filterblade, nie będzie się sam aktualizował. Musicie zrobić to manualnie co jakiś czas, więc warto tam raz w tygodniu sobie zajrzeć i zaktualizować te filtry. I tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, że już będziecie wiedzieć, jak sobie dodać te filtry przez stronę Filterblade. Pamiętajcie też, że ta zmiana na konsolę wchodzi wraz z patchem 0.1.1, więc prawdopodobnie w dniu publikacji tego filmu, czyli 15 stycznia, jeszcze nie ma jej w grze. Patch miał być dodany w later this week, jak to oni mówią, czyli pod koniec tygodnia, w którym go zapowiadali, że zapowiadali go w niedzielę, więc pewnie w czwartek, piątek będzie on dodany do gry. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się i cześć.